Wiesz, życie to nieustanna podróż, a każdy dzień to nowa szansa na spełnienie marzeń. Niebo jest granicą. To nie tylko fraza, to prawda. Każda chmura, która mija, przypomina nam, że możemy wznieść się wyżej. Człowiek jest tym, co myśli, więc myśl pozytywnie. Każda afirmacja, którą powtarzamy, staje się częścią nas. Jestem silny, jestem zdolny, mogę osiągnąć wszystko, co sobie wymarzę. Pamiętaj, że to, co mówisz do siebie, ma moc. Sukces to suma małych wysiłków powtarzanych dzień po dniu. Niech te słowa będą Twoim przewodnikiem. Wzbijaj się w górę, bo niebo czeka na Ciebie. Szczęście nie przychodzi wtedy, gdy wszystko idzie po Twojej myśli. Szczęście przychodzi wtedy, gdy Twoje myśli idą w dobrym kierunku. Zasługujesz na wszystko, czego pragniesz. Uwierz, że to już Twoje, a podświadomość przyciągnie to do Ciebie. Każdy dzień jest nowym początkiem. Kiedy wstajesz rano, możesz stworzyć siebie na nowo. Wszystko, czego doświadczasz, zaczyna się w Twojej świadomości. To, co myślisz, czujesz i w co wierzysz, staje się Twoim jutrem. Twoje życie to odbicie Twojego wewnętrznego świata.